Jeśli chodzi o pracę tymczasową, to temat jest bardzo aktualny. Zmiany, które są w tej chwili wprowadzane, mają jak gdyby trojaki charakter. Są to zmiany porządkujące rynek pracy tymczasowej, mówiące o tym, że będą inaczej wystawiane świadectwa pracy, że będzie ewidencjonowana praca pracowników tymczasowych i o tym, że pracownik tymczasowy będzie mógł wykonywać pracę na rzecz danego pracodawcy użytkownika w danej agencji pracy tymczasowej tylko przez 18 miesięcy. Jest to rzeczywiście zmiana, która porządkuje rynek pracy, dlatego że bywały sytuacje, że pracownik tymczasowy pracował na rzecz pracodawcy użytkownika poprzez różne agencje dłużej niż 18 miesięcy, więc ta zmiana określiłabym ją jako zmianę porządkującą. Są też zmiany, które i one są dobre. Są też zmiany, które są trudne dla rynku pracy tymczasowej i dla rynku pracodawców. I ta zmiana trudna związana jest z ciążą pracownic tymczasowych i z koniecznością zatrudnienia, utrzymania w zatrudnieniu pracownicy tymczasowej do czasu porodu. Dlaczego mówię, że jest to zmiana trudna? Dlatego, że nie znamy jak gdyby skutków społecznych tej zmiany, jak ona wpłynie na rynek pracy tymczasowej, na rynek pracodawców, którzy zatrudniają te kobiety. Czy nie będą się bali zatrudniać pracownic tymczasowych poprzez konieczność utrzymania w zatrudnieniu. No i jak zareagują na to agencje, bo to jest też kwestia, z którą agencje muszą się zmierzyć. Kolejną jak gdyby reperkusją tej zmiany może być to, że spowoduje ona, że pracownice tymczasowe będą coraz częściej korzystały, będąc w ciąży, ze zwolnień lekarskich. Pracodawcy walczyli, żeby ten okres był dłuższy, 3 miesięcy. Związki poparły i rząd poparły okres 2 miesięcy, czyli jeżeli w ciągu 2 miesięcy, jeżeli kobieta będzie w ciąży i przepracuje wcześniej 2 miesiące w ramach danej agencji, to jej zatrudnienie musi być utrzymane aż do porodu i potem jej należą się wszystkie zasiłki macierzyńskie. Patrząc na rynek pracy tymczasowej i pracodawców i rynek pracy w ogóle w Polsce, gdzie mamy spadające bezrobocie, gdzie mamy w tej chwili zapowiedź dużych odejść z rynku pracy ze względu na możliwość pójścia na wcześniejszą emeryturę. Szacuje się, że w 2017 roku 500 tysięcy osób odejdzie z rynku pracy. Nakładamy jeszcze na to zmianę związaną właśnie z koniecznością zatrudniania pracownic tymczasowych do porodu. Po prostu bardzo dużo dzieje się na tym rynku pracy. No i zobaczymy, że tak powiem, jak wszystkie strony tego układu sobie z tym poradzą.